Witam w kolejnej części Bajania o porcelanie. Dzisiaj Łomonosow. Cesarska manufaktura porcelany, znana również pod nazwą Fabryka Porcelany Łomonosowa w Sankt Petersburgu w Rosji, została założona przez Dmitrija Iwanowicza Winogradowa w tysiąc siedemset czterdziestym czwartym roku jako pierwsza w Rosji i trzecia na świecie. Pomysłodawczynią powstania fabryki była Elżbieta, córka cara Piotra Pierwszego. Początkowo fabryka skupiała się na małych przedmiotach dekoracyjnych, ale rozkwitła pod patronatem Katarzyny Wielkiej. Katarzyna zamawiała wyszukane serwisy obiadowe, wazy, przekształciła fabrykę w centrum artystycznej doskonałości. Produkcja odzwierciedlała zmieniające się gusta cesarskiego dworu. Ewoluowała od rokokowej elegancji do neoklasycznego przepychu. Projekty inspirowane były naturą, mitologią i wydarzeniami historycznymi. Pracowali tam utalentowani artyści, malarze, rzeźbiarze i złociciele. W projektach wykorzystywano skomplikowane detale i żywe kolory. To one nadawały porcelanie wyjątkowy charakter. Fabryka zmagała się z licznymi wyzwaniami, wojnami, rewolucjami i trudnościami ekonomicznymi. Po rewolucji rosyjskiej została znacjonalizowana i przemianowana na Państwową Fabrykę Porcelany. W okresie sowieckim dostosowała produkcję do odzwierciedlenia realiów politycznych i społecznych. Tworzono elementy propagandowe i naczynia codziennego użytku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku z okazji jubileuszu dwieściolecia Rosyjskiej Akademii Nauk nadano jej imię jego założyciela i stała się Leningradzką Fabryką Porcelany Łomonosowa. Jej najbardziej znany wzór, kobaltowa siatka, pojawił się po raz pierwszy na porcelanie w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku zakład został sprywatyzowany. Obecnie jako spółka akcyjna I P M produkuje około cztery tysiące wyrobów, od serwisów stołowych po figury wzorowane na replikach twórców rosyjskich z kolekcji muzealnych od osiemnastego wieku do dwudziestego wieku.
Przedmioty zdobione są techniką malarstwa nadszkliwnego i podszkliwnego przy użyciu farb z metali rzadkich i szlachetnych. Wyroby tej marki cieszą się uznaniem na całym świecie i też do wielu krajów są eksportowane.